Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam szybki, prosty przepis na ciasto, na piernik staropolski. Ciasto, które zrobić możecie na sześć do czterech tygodni przed świętami. Jest to przepis, jest to przepis na piernik długo dojrzewający. To ciasto świetnie się nada na zrobienie wspaniałego piernika lub świątecznych pierniczków. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się przyda. Ja Wam bardzo go polecam i zapraszam Was na filmik. Do garnka wlewam pięćset gramów miodu płynnego. Miód jak najbardziej powinien być pasteryzowany, nie ten najlepszy, najdroższy, taki, który przeznaczony jest do wypieków. Do miodu dodaję sto trzydzieści mililitrów mleka. Dodaję również dwie szklanki cukru. Moje szklanki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dodaję również dwieście pięćdziesiąt gramów masła. Pod garnkiem włączam grzanie i całość podgrzewam do rozpuszczenia, cały czas mieszając. Zawartość garnka doprowadzam do wrzenia. Kiedy już składniki się zagotują, ściągam je z grzania i na chwilę odstawiam na bok. Do dużej miski przekładam kilogram przesianej mąki. Do mąki dodam pół łyżeczki soli, trzy płaskie łyżeczki sody oczyszczonej, dwa opakowania przyprawy do piernika. Wszystkie suche składniki ze sobą wymieszam. I do moich suchych składników dodaję rozpuszczony miód z masłem i cukrem. I całość dobrze wymieszam. Mm, pachnie świętami. Masa miodowa, którą dodałam do mąki, była jeszcze ciągle ciepła. W miseczce przygotowałam sobie trzy jajka, które teraz dobrze roztrzepię rózgą.
I roztrzepane w ten sposób jajka dodaję do mojej masy piernikowej. Ponownie dobrze wymieszam. Ono wydaje się dość luźne, ale zapewniam Was, że po odleżeniu będzie idealne do zrobienia pierników lub pierniczków. I gotowe ciasto przekładam teraz do miski, w której będzie leżakowało. I przygotowane w ten sposób ciasto na piernik przykryję ściereczką i przechowuję je w lodówce na górnej półce, tam gdzie jest najcieplej. To ciasto możecie również przechowywać w każdym chłodnym miejscu, w chłodnej spiżarce, na balkonie, tam gdzie macie miejsce i temperatura jest nieco niższa. Ciasto na piernik możecie zrobić nawet sześć tygodni wcześniej, przed zrobieniem piernika. Ja mój piernik piec będę na trzy dni przed świętami. Do tej pory, tak jak wspomniałam, przechowywać go będę w lodówce.
A tutaj, jak widzicie, pokazuję Wam piernik, który zrobiłam kilka lat temu, dokładnie z tego samego przepisu. Po kilku tygodniach leżenia w lodówce, jak widzicie, piernik zrobił się dużo twardszy. Ja go zazwyczaj dzielę na cztery części. Kroję go po prostu nożem. On łatwo daje się podzielić. Trzy z tych części używam do zrobienia piernika, natomiast czwartą zostawiam do zrobienia pierniczków. Tutaj, jak widzicie, upieczone placki piernika przekładam powidłami. O ile pamiętam, to były powidła porzeczkowe. I również wkładam jedną warstwę marcepanu. Piernik polewam moją ulubioną czekoladową polewą, ozdabiam orzechami, a z reszty, jak widzicie, zrobię pierniczki. Ja w swoich pierniczkach robię dziurki, ponieważ lubię powiesić je na choince. Takie pierniczki stanowią fantastyczny prezent dla rodziny i znajomych. Zawsze są mile widzianym upominkiem. Pierniczki tradycyjnie ozdabiam lukrem. Według własnej fantazji i pomysłu i oczywiście zdolności.
I pierniczki, jak widzicie, są gotowe. Razem z piernikiem prezentują się fantastycznie.